Dzień dobry moi drodzy, wszyscy moi subskrybenci, wszyscy moi oglądający, wszyscy ci, którzy właśnie w tej chwili weszliście na mój kanał. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić nowość, bo właściwie to jedna bardziej taka większa rzecz, która dostała się do Photoshopa, a o której mało kto mówił, niewiele osób wspominało, ponieważ nie jest to coś imponującego, tak jak wcześniejsze zmiany. Z drugiej strony też nie powstała ona w tym czasie, kiedy co roku mamy jakby podwyższenie wersji i wtedy dostajemy takie naprawdę fajne rzeczy, które zmieniają nam pracę w Photoshopie. Tutaj jest to tylko dodatek. Dodatek, który z jednej strony będzie bardzo fajny, z drugiej strony troszeczkę kontrowersyjny i tutaj chciałbym, żebyście się wypowiedzieli na dole, jak wy będziecie odbierali, oczywiście po obejrzeniu tego filmu, tą całą nowość. A mianowicie możemy w Photoshopie tworzyć presety, tak jak w Lightroomie, w Camera Raw oraz innych właśnie programach z tej rodziny, można powiedzieć, bo Lightroomów mamy kilka, także skupmy się, że Lightroom, Camera Raw to właściwie też i tak to samo. Także tam i będziemy mieli teraz również w Photoshopie. Czy to się będzie nam gryzło nazwowo? Bo preset do Photoshopa, preset do Lightrooma. Jak to będzie działało w ogóle, to Wam pokażę i jak to będzie można wykorzystać, czyli jak sobie stworzyć, jak wyeksportować, jak zaimportować. Zobaczycie to wszystko na tym filmie. A na koniec jeszcze porozmawiamy o plusach i minusach takiego rozwiązania i dowiecie się, czy warto z tego korzystać, czy nie. I dlatego proszę, napiszcie na dole swoje przemyślenia, które tyczą się właśnie presetów w Photoshopie. A teraz zapraszam, zobaczcie, jak to tworzyć i co z tym robić, żeby wykorzystać to w swojej pracy jak najlepiej.
Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów. Nowość, o której będę chciał dzisiaj Wam powiedzieć, znajduje się w oknie dopasowania. Tutaj, jak widzicie, mamy to okno. Jeśli nie ma u Was okna dopasowania, to przejdźcie do menu okno i tutaj będziecie mieli dopasowania. Także jeśli je zafajkujecie, jak widzicie tutaj angielska wersja, więc jest Adjustments. Jeżeli zafajkowane będą dopasowania, okno Wam wyskoczy lub tak jak u mnie, w zależności od tego, jakie macie ustawienia samego Photoshopa, będziecie mieli to już otworzone na starcie. Od dawien dawna mieliśmy, tutaj otworzę, coś takiego jak pojedyncze dopasowania. I tutaj można sobie tą ikonką, jak widzicie, są kwadraciki, a teraz są linie i ikony wszystkich naszych warstw dopasowań, co mamy tutaj na dole pod warstwami i które zazwyczaj ja wybieram. Jakoś się nie przyzwyczaiłem do tych, zawsze wybieram te, zresztą przy tłumaczeniu Wam to o wiele lepiej wychodzi, ponieważ są tutaj nazwowo one pokazane i wszystko ładnie widać, chociaż tutaj jakby dać o to, to też mamy nazwy, no ale jednak chyba bardziej czytelne podczas szkolenia są właśnie tutaj w tym miejscu wybór tych warstw. Ok. I to mieliśmy od dawien dawna. Także ja od kiedy pamiętam, to tutaj to było. Następnie po ostatnich aktualizacjach mamy coś takiego jak ustawienia predefiniowane dopasowań. I tutaj, jak widzicie, najeżdżając, możemy zobaczyć, tak jak to na przykład jest w Lightroomie czy w Camera Raw, jakie mamy ustawienia. Mamy już te ustawienia z automatu już, można powiedzieć, wrzucone do naszego Photoshopa przez programistów Adobe. Jeżeli tu damy, jak widzicie, więcej, to mamy do widoczków jakichś, do kreatywnych, czarno-białe, kinowe jakieś cuda na kiju, także możemy sobie wybrać. A nową rzeczą, ja to pozamykam, jest Twoje własne ustawienia predefiniowane, które mamy tutaj. I jeśli ich nie widzicie, to znaczy, że macie nie tą wersję Photoshopa. Trzeba przejść do Helpa tutaj i wybrać o Photoshopie. Pojawia się okienko i tutaj jest wersja. Musi być 5.25.5. Tu na pewno może dalej będzie coś jeszcze, ale żeby widzieć te Twoje ustawienia predefiniowane, musimy mieć właśnie tą wersję z piątką, czyli 25.5, wtedy dopiero będziemy mogli z tego skorzystać. I jeżeli to włączycie, to jak zobaczycie, nic tutaj nie ma. Jest tylko informacja, że aby dodać nowy projekt, musimy sobie coś stworzyć na naszym zdjęciu. Jak to bywa w Lightroomie, tak samo i w Photoshopie. Jeśli robimy to na kolorystyce, to robimy na całym zdjęciu, czyli nie możemy tutaj nic maskować. Dlatego używamy tylko tych warstw, które tyczą się tylko i wyłącznie całego obrazu. I dajmy na to, na pierwszy ogień pójdzie na przykład gradient map. O, proszę bardzo. Mamy gradient map. Jak zauważycie, już nam się podświetliło tutaj, podświetlił plusik, czyli już możemy coś tworzyć, ale musimy wpierw coś wykonać, żeby coś fajniejszego było. Ok, kliknę tutaj na nasz gradient, żeby to nie było takie łatwe, to dajmy na to, wybiorę jakiś kolor, czyli klikam od początku, jeszcze pokażę, klikam na ten tutaj gradient, pojawia się okno dialogowe naszego gradientu, gdzie możemy wybrać tak jak wcześniej spredefiniowanych już przez producenta gradientów. Jeśli klikniemy, jak tutaj macie na ciemnej stronie kolor, taki znacznik i na jasnej, jeżeli klikniemy któryś, pojawia się kolor. Jeżeli przejdziemy do tego koloru i tu klikniemy, pojawia się nam okno, gdzie możemy sobie kolor wybrać. I dajmy na to, wybieramy tutaj jakiś taki śmieszny kolorek. Ok, jakiś mamy, zatwierdzam i to samo zrobimy tutaj z jasnymi partiami, czyli klikam na ten biały. Jak widzicie, pojawił się ten kolor, który akurat mamy po prawej stronie tutaj w okienku kolor. Klikam i na tej samej zasadzie przechodzę i tworzę Kolor, który będzie w światłach. Ok, taki wybrałem. Klikam OK, OK i tutaj zamykam to okno. I teraz, żeby troszeczkę utrudnić i zobaczyć wszystkie możliwości tego, to zmienię rodzaj tej warstwy na miękkie światło, a krycie zmniejszę do około 64%. I proszę, mamy już taką zmianę, ale jeszcze raz przejdziemy do warstw wypełnienia i wybierzemy Vibrance. O, proszę bardzo, tutaj na przykład Vibrance dodamy na dosyć może sporo, jakieś plus 40, może równo by się trafiło, o, plus 40, a saturacji sobie ujmiemy, a niech tam, na około minus 9. O, proszę bardzo, zamykamy i jeszcze raz przejdziemy i wybieramy Hue Saturation, czyli barwa, nasycenie. Tutaj może coś z zielonym zrobimy. O, ciach. A może rozszerzymy tutaj te wszystkie nasze opcje. Może coś z tego. O, ciach. Dajmy na to. Tak, i tu jeszcze rozszerzymy. O, tak, jeszcze. Dodatkowo sobie. Ach, tu już będę strzelał. O, tu dam 4 na plusik. Tu dam na przykład 60, o, żeby tak ta zieleń była uwypuklona. A tutaj niech będzie minus 1, o. I takie coś zostawimy. I teraz jeszcze przejdę do głównego i też, żeby już nie ciągać tymi suwaczkami, chociaż tutaj można, nie wiem, dam na przykład o 1 tu na plusiku, bo mocno działa na cały obraz. Saturacji ujmę do jakichś minus 17, natomiast światła też ujmę do minus 7. O, niech będzie takie inne niż wszystkie. Trochę niech się różni. Ok, to zamkniemy Hue Saturation i jeszcze wejdziemy do filtrów fotograficznych. I tutaj możemy sobie wybrać, jakie chcemy te filtry. Może niech zostanie ten ciepły, tylko zmienimy jego gęstość. Dajmy na to do 51 stopni, proszę bardzo. Tak nam to ociepliło ten cały obraz. A i żeby było trudniej, to tutaj też damy miękkie światło.
I może krycie tu już dosyć mocno, bo przez miękkie światło to nam bardzo zmieniło te nasze wszystkie ustawienia, także gdzieś na około 21%. Ok, i mamy coś takiego już stworzone. I teraz, żeby dodać to do naszych ustawień właściwie, tak, do ustawień predefiniowanych, czyli presetów, musimy kliknąć ten plusik. Ale jeszcze nie, bo nic się nam nie stanie. Przepraszam bardzo. Musimy zaznaczyć nasze warstwy, czyli klikam na pierwszą warstwę, Shift wciskam i klikam na ostatnią, czyli w zależności od tego, kto od kiedy liczy, bo może być ta pierwsza, bo pierwszą ją stworzyliśmy i ta ostatnia. Także obojętnie ma być pierwsza i ostatnia zaznaczona. Jeżeli będziecie robili z kontrolem, to trzeba każdą po kolei kliknąć, wtedy one się zaznaczą. I teraz dopiero ten plusik. I robimy na przykład nasz test 1, czyli dajemy nazwę tego naszego ustawienia predefiniowanego, ustawienia presetu, save i widzicie, jest test 1. I teraz jak weźmiemy sobie drugie zdjęcie, to tak jak to ma miejsce, o proszę bardzo, nie musimy klikać, wystarczy, że najedziemy i widzimy nasze zmiany, czyli tak samo jak w ustawieniach predefiniowanych tutaj wyżej, najeżdżając widzimy zmiany, tak samo i w tym wypadku widzimy zmiany, czyli zostało to troszeczkę zapożyczone z Lightrooma, z Camera Raw i teraz możemy kliknąć i ciach, mamy, jak widzicie, w jednym katalogu, można powiedzieć, w jednej grupie zgrupowane te wszystkie nasze ustawienia. Bardzo mocno to się łączy z Color Lookup, czyli z wyszukiwaniem kolorów. Ale co możemy tutaj zrobić ciekawego, jeżeli o to chodzi, to możemy na przykład dodać Color Lookup, czyli wyszukiwanie kolorów jeszcze do tego naszego całego ustawienia. Czyli jeżeli przejdziemy tutaj i wybierzemy właśnie wyszukiwanie kolorów i tutaj dajmy na to, będę chciał, nie wiem, coś tutaj z tym całkowicie innego zrobić, nie wiem co tu wybrać, o może takie jeszcze bardziej pomarańczowe, nie, o damy mgłę, damy mgłę i teraz zmniejszymy krycie. O, zrobiło nam takie delikatnie wyprane, jak widzicie, kolorki.
I będę chciał zrobić następny preset, czyli następne ustawienie predefiniowane już z tym naszym wyszukiwaniem kolorów. Czyli klikam na ostatnią, już teraz powiem, ostatnią warstwę, wciskamy Shift, pierwsza, plusik i damy na przykład sobie test 2. O, proszę bardzo. Save i mamy już dwa ustawienia. I teraz jeśli, o, tutaj będę na tym drugim zdjęciu sobie tutaj to testował, ciach. Przejdziemy, mamy oryginalne i test 1 zmienia nam, przejeżdżamy, test 2 też nam zmienia, klikamy i mamy kolor lookup, jak widzicie tutaj i wszystko jest pięknie zrobione. Ale jakbyśmy na przykład chcieli połączyć nasze tutaj te dwa ustawienia, czyli mamy zdjęcie oryginalne, ja to skasuję i wykonam test 1, następnie chcę wykonać test 2. Jak widzicie, mamy dwie grupy, w których mamy nasze ustawienia predefiniowane i co fajne, z tych dwóch grup możemy zrobić ustawienie trzecie, czyli Shift jedno, drugie, tutaj można z kontrolem, bo są tylko dwa, plusik i robimy test 3. O, ciach i mamy test 3 i teraz jak to skasujemy, to proszę bardzo, mamy tak wygląda jeden preset, tak wygląda drugi, a tak wygląda trzeci. A jak będzie wyglądał w warstwach, czyli klikamy i zobaczcie, spłaszczył wszystko do jednej warstwy, czyli do jednej grupy, przepraszam, czyli mieliśmy tam dwie grupy, test 1 i test 2. Tutaj bardzo logicznie to zrobił, skopiował to wszystko do jednej grupy i mamy teraz jedną grupę test 3 bez rozbijania na dwie. Co jeszcze fajnego tutaj jest takiego, co by mogło wpłynąć na naszą pracę? Ja to jeszcze raz wyłączę i teraz jakby ktoś zapomniał i zrobił sobie, tak jak o tutaj kliknę, dajmy na to, chciał odmalować tutaj tą naszą postać, czyli zrobił sobie te wszystkie ustawienia, zapomniał, że tylko kolory i nie można nic maskować. Pędzel, kolor czarny, ciach, odmalowuję tam jakieś części, o, byle jak, aby było. Ok, mamy coś takiego i teraz chcę zapisać jako test 4, czyli klikam plusik, I zapisujemy test 4. Robię save. Wyrzucam to. Jak widzicie, tutaj mamy to odmazane, zresztą widać na obrazie, że jest. I wywalam i teraz wciskam test 4, ciach, nie ma, czyli z automatu niweluje nam wszystkie nasze maskowania. Możemy sobie maskować, możemy zapisywać. To też jest dosyć szybkie, bo jeżeli robimy jakieś zdjęcia seryjne, ale z takim samym ustawieniem kolorystycznym, a jednak dajmy na to osoby w różnych miejscach stoją, to spokojnie możemy zrobić jeden preset z odmalowywaniem, właściwie preset, nie preset, a te wszystkie nasze warstwy z odmalowywaniem, dajmy na to osoby lub jakichś szczegółów. Później zapisujemy to i mamy do następnego zdjęcia wszystko gotowe bez tych właśnie odmazanych rzeczy, czyli wszystko jest niwelowane. Bardzo ciekawa sprawa. I co jeszcze fajne, mogę Wam powiedzieć, że możemy tego używać między dwoma językami, bo próbowałem na języku polskim, mamy normalnie tutaj warstwy nazwane po polsku i próbowałem je zmienić i zapisać, to z automatu zapisują się, można powiedzieć, tak jak standardowe mają nazwy, czyli jeżeli byśmy tutaj zamiast Vibrance dali test, to i tak po zapisaniu byłoby i po ponownym odtworzeniu byłoby Vibrance. Dlatego tutaj jakby żebyście się nie zdziwili, jak coś tu pozmieniacie nazwy, to on to i tak wróci do, można powiedzieć, defaultowego ustawienia. Dobrze, teraz mamy te nasze ustawienia predefiniowane. I jak widzicie, jak najedziemy na któreś z nich, to pojawiają się tu trzy kropeczki takie śmieszne, ładne. I jeśli je klikniemy, otwiera się menu, z którego możemy pięknie wybrać. Mamy Rename Preset, czyli zmień nazwę ustawienia predefiniowanego. Dalej mamy Delete Preset, usuń ustawienia predefiniowane. Export Preset, czyli eksportuj ustawienia predefiniowane oraz Export All Custom Preset, czyli eksportuj wszystkie własne ustawienia predefiniowane. Jeżeli to klikniemy, to wyeksportuje nam wszystkie nasze te cztery testy. Ale dajmy na to, chcemy wyeksportować tylko test 1, czyli przejeżdżam na test 1, wciskam te trzy kropeczki i daję sam export preset. Jak to klikniemy, Teraz ja to już widzicie testowałem, ale z automatu on chce to eksportować do katalogu, w którym są presety Lightrooma. I tutaj jedna uwaga. Różnie działają aktualizacje Lightrooma, Photoshopa. I różnie działają aktualizacje Photoshopa. Nieraz mogą coś nadpisać lub skasować. Dlatego polecam, aby zrobić taki eksport gdzieś do oddzielnego całkiem katalogu, w którym będziecie trzymali te swoje presety i z którego będziecie korzystali. I wtedy, jeżeli on będzie nawet w katalogu Photoshopa, to jednak już nie będzie program znał tego katalogu i nawet jak będzie usuwał wszystko, to ten katalog zawsze zostanie. Dlatego zwróćcie na to uwagę i eksportujcie to gdzie indziej niż tutaj będzie pokazane to defaultowo. Ok, tutaj po prostu trzeba nacisnąć zapisz i mamy z głowy zapisany ten preset. I teraz jeżeli przejedziemy jeszcze na te trzy kropki, oczywiście zrobimy delete preset i delete. Ciach, jest usunięty. Ja to pousuwam, żeby sprawdzić wszystko. O, mamy test 2, test 3 i test 4. I teraz jak widzicie tutaj klikając nie ma nic o imporcie, ale jeśli przejdziemy tutaj do tych trzech paseczków, otwiera nam się menu kontekstowe już całego i mamy import preset. Pod nim mamy oczywiście eksportowanie wszystkich presetów, czyli jak nie chcemy się bawić z pojedynczymi i od razu wyeksportować wszystko, to możemy tutaj właśnie z tego menu kontekstowego wybrać sobie to i wyeksportować je wszystkie. Natomiast importujemy właśnie tutaj. Jeżeli damy import, widzicie, od razu nas przenosi tu, gdzie ostatnio zapisywaliśmy. Dajemy test, otwórz i ciach. Mamy, że zostało wszystko ładnie zrobione na zielono i mamy, klikając, już ten preset załadowany. I co sądzicie o takich ustawieniach predefiniowanych, czyli presetach? Po zmianach językowych mamy ustawienia predefiniowane, ale chyba już wszyscy się przyzwyczaili ze względu na Lightrooma właśnie na używanie słowa preset, więc będę dalej mówił preset jako preset, a nie właśnie o tych ustawieniach po polsku.
Jeśli chodzi o samą użyteczność w porównaniu do preseta, no oczywiście jak widzieliście, to jest, no nie użyjemy jednego w drugim, czyli presetu z Photoshopa do presetu w Lightrooma, już nie mówię o tym, że ma całkiem inne rozszerzenie, to jeszcze w Lightroomie mamy te maski i inteligentne rzeczy, które możemy wrzucić, czyli bardziej te presety Lightroomowe można tutaj przyrównać do akcji, jakie robimy w Photoshopie. Natomiast tutaj w Photoshopie te presety bardziej nam pasują do color lookup opcji i właściwie one konkurują według mnie ze sobą, bo są dosyć podobne w działaniu. Oprócz tego, że w presetach widzimy, tak jak najedziemy od razu to, co zmieniliśmy, czyli każdy dodatkowy preset od razu jest widziany na zdjęciu finalnym. O tyle jeżeli chcemy użyć color lookup, to musimy wejść do menu, prawda, wybrać i dopiero pojawia nam się zmiana na naszym zdjęciu. Tu jest różnica. Plusem lutów, czyli tych opcji w Color Lookup, jest to, że jeśli stworzymy swojego luta, to możemy go użyć zarówno w Photoshopie, jak i w Lightroomie, jak i w Premiere Pro, jak i w każdym innym programie do edycji, obróbki zarówno filmów, jak i zdjęć. To jest plus. Natomiast preset, a jeszcze jakbyście chcieli się coś dowiedzieć o lutach, to pojawi się link do filmu, w którym to omawiałem. Natomiast preset tylko i wyłącznie możemy użyć w Photoshopie. Także i kto co woli i do czego potrzebuje, bo tutaj jest różnica. No do akcji nie ma co porównywać, no bo w akcji to możemy zrobić praktycznie wszystko. Tutaj jest tylko i wyłącznie tworzenie zmian kolorystycznych. Jak widzieliście, jest bardzo mocno idiotoodporny, jak ja to nazywam, z punktu widzenia informatycznego, ponieważ jeżeli coś zamaskujemy, to zapisując, to się nie zapisuje. Tak samo jeżeli pozmieniamy nazwy, też to się nam nie pozmienia, czyli pozostaną te nazwy tych warstw defaultowe, jakie są.
Napiszcie na dole, co sądzicie właśnie o używaniu takiego czegoś i czy to w ogóle miało sens z punktu widzenia Adobe, Photoshopa, wprowadzenie takich zmian, bo tak jak powiedziałem na początku, nie było to jakoś mocno nagłaśniane i rzecz ta tak przeszła cichutko i bez jakichś większych fajerwerków. Dziękuję zatem za obejrzenie. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam przybliżyłem tą nowość, a jednocześnie pobudziłem Was do tworzenia swoich własnych presetów do Photoshopa, bo właściwie można sobie spokojnie. Ja jeszcze nie spróbowałem, jakby to wyglądało z filtrem Camera Raw. O, jakbyście spróbowali z filtrem Camera Raw to zrobić, czy też będą zmiany kolorystyczne. Także dziękuję wszystkim serdecznie za obejrzenie. Oczywiście, jeżeli film się podobał, to wiecie co kliknąć. I do następnego poniedziałku. Pozdrawiam. Cześć.